Na pomysł tego wykładu wpadłam, można powiedzieć, w piaskownicy. Miałam kilka lat, gdy po raz pierwszy zobaczyłam ilustrację do Kaczki Dziwaczki, do Tańcowała igła z nitką. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, kto jest ich autorem, ale zapadły mi głęboko w pamięć. Czułam już wtedy, że w każdym z nas jest cząstka artysty, że wszyscy mamy pasję tworzenia, że chcemy zostawić coś po sobie. Często mijają całe dziesięciolecia, zanim świat zrozumie nasze idee, dostrzeże, że są nowatorskie i nagrodzi nas wprowadzeniem ich w życie, sławą, pieniędzmi. Czeka nas jednym słowem wiele lat mąk twórczych, ale także i życiowych, w czym podporą może być dobry związek, jeśli jest oparty na zaufaniu i akceptacji. Ale związek artysty z drugim artystą w duecie to jest jednak pewna pułapka. <laughs> Dlaczego? Wszyscy jesteśmy narcyzami. Nasze narcyzmy zwykle się wyniszczają, ale może są w stanie też coś stworzyć. Kiedy już wyszłam z piaskownicy i stanęłam na własnych nogach, w moje ręce wpadła książka, która jest polską Alicją w Krainie Czarów. Przygody Pędrka Wyrzutka. Taki jest tytuł. Pędrek, podobnie jak postać z książki Karola, jest bohaterem, który idzie przez świat, pytając, jeżeli nie wiem, kim jestem, jeżeli nie jestem sobą, to kim na Boga jestem? Okazało się, że książkę tą, tę, napisał Stefan Themerson, a zilustrowała jego żona Franciszka. Znamy wiele sławnych duetów. Frida Kahlo i Diego Rivera, Simone de Beauvoir i Jean-Paul Sartre, ale również w Polsce mamy taki sławny duet i nie jest to para Maria i Piotr Curie, tylko właśnie Themersonowie, legendy awangardy.
Themersonowie, którymi się zachwyciłam, stali się tematem mojej książki, którą napisałam w dwa tysiące ósmym roku. W międzyczasie wróciłam do piaskownicy, ale o tym może jeszcze później. Oto czego się dowiedziałam, grzebiąc w archiwach. Themerson to z angielskie brzmiące, brzmiące nazwisko należało do polskich Żydów. W czasach naznaczonych przez wojnę stworzyli sobie osobny, niepodległy świat, swoje własne państwo, którego byli jedynymi obywatelami. Themersonowie urodzili się w przedwojennej Polsce. Franciszka Weinles w roku tysiąc dziewięćset siódmym w Warszawie, jej przyszły mąż Stefan trzy lata później w Płocku. Odkąd się poznali, gdy ona miała lat dwadzieścia jeden, on osiemnaście, przez kolejne sześćdziesiąt lat żyli i tworzyli razem, aż do śmierci. Przeszli do historii jako mityczna para. Najpierw tworząc w Warszawie swoje awangardowe filmy, porównywane do osiągnięć Man Raya czy Buñuela. Potem w trzydziestym siódmym roku wyjechali do Paryża, ponieważ, jak mówił Stefan, wszyscy, którzy mieli coś w sobie, osiedlali się w Paryżu. Paryż był wówczas centrum całego artystycznego świata. Spotykali się tam wszyscy artyści. Niestety, niewiele później, kiedy znaleźli się tam Themersonowie, wybuchła wojna. Kolejnym miejscem, w którym się zatrzymali i tworzyli, rysowali, malowali, pisali przez kolejne sześćdziesiąt lat, był Londyn. Stworzyli tam sobie swój własny świat. Trwali w swoim londyńskim mieszkaniu, tworząc obóz przeciwko całemu światu. Najbardziej liczyła się dla nich wolność. Wolność od autorytetów, od religii, od wszelkich ideologii. Zapłacili za to swoją cenę, ponieważ nie przyjęły ich do siebie żadne środowiska, żadne kręgi. Tworzyli więc duet osobny. Trwali, jak mówił Stefan, w swoistej splendid isolation, czyli wspaniałej izolacji. Jednak zwykle nie był to splendor, lecz nędza. Związek dwojga ludzi to chwiejna równowaga. W przypadku dwóch tak silnych osobowości zawsze któraś strona jest na wierzchu. Jak bardzo, jak daleko można forsować swoje, jak bardzo można pozwalać partnerowi dominować.
Mimo że wciąż się ze sobą nie nudzimy, czy, czy pozostajemy dla siebie atrakcyjni? Takie pytania na pewno zadawali sobie Themersonowie, którzy w przeciwieństwie do wielu sławnych par żyli dość spokojnie. Znamy legendarne duety, które kłóciły się, rozstawały, walczyły ze sobą. Oni żyli dość spokojnie. Cała ich energia spalała się w sztuce. Najpierw, kiedy robili swoje awangardowe filmy, potem, po wojnie, zajęli się wydawaniem książek. Były to bestlookery, a nie bestsellery i każda książka miała być osobnym dziełem sztuki. Jak mówił slogan reklamowy tego wydawnictwa, napisany oczywiście przez Stefana, każda książka Gaberbochusa to mała nierządnica intelektualistka, umiejąca zrobić ci dobrze w czasach kryzysu umysłowego. Książki Gaberbochusa nie da się pożyczyć, można ją tylko posiąść. Odmawiały ich przyjęcia londyńskie biblioteki. Książki Themersonów nie mieściły się w głowach, ani też na półkach. Były tak nowatorskie, że dziś wydają się być y, czymś zupełnie oryginalnym. Podobne idee realizowali Themersonowie w książkach dla dzieci, gdzie on pisał tekst, ona zaś ilustrowała. Jednak nie dajmy się zwieść. Nie zawsze w tej relacji było tak różowo. Wciąż nie odtajniono ich dzienników. Nie znamy też dużej ilości korespondencji. Możemy się tylko domyślać, że w tak bliskiej relacji dwóch silnych osób musiały być duże tarcia. Konflikty, współzawodnictwo, zazdrość. Czy się zdradzali? Możemy się tylko domyślać. W alfabecie Franciszki, która rysowała tak piękne, subtelne rysunki miękką kreską, litera N to naiwniak. Naiwniak, czyli ten, kto służy ludziom, nie spotykając się z wdzięcznością. Sportretowała tu siebie samą. Z paletą przy sztalugach, ponieważ to ona przez całe życie nie zaznała uznania. Jej prace nie znalazły się na ścianach największych światowych muzeów. Podobny los był udziałem Stefana. Jego książki, powieści, traktaty filozoficzne, wiersze były znane tylko w wąskim kręgu specjalistów. Również za życia był on niedoceniony.
W sytuacji, kiedy oboje nie odnieśli rynkowego sukcesu, ktoś musiał zadbać o to, żeby się utrzymali. Nie potrzebowali wiele. Wszystko, co zarobili, wydawali na kolejne innowacyjne przedsięwzięcia. W tym duecie osobą, która dbała o to, żeby przetrwali, była Franciszka, która zarabiała ilustracjami, okładkami książek dla dzieci. Czuła się dobrze w kulisach, na zapleczu. Tam czuła się ważna. Stefan był osobą działającą na zewnątrz, elokwentny, zabawny, lubiący się popisywać. To on cieszył się y, największym uznaniem, większym niż jego żona, i to jemu przypisuje się dziś autorstwo wspólnych idei, którymi były między innymi y, takie pomysły jak tłumaczenie z jednego języka na drugi, na przykład na afazyjski z polskiego, y, wielość punktów widzenia jako droga filozoficzna, ale także przyzwoitość jako wartość ważniejsza od miłości. Bo można nienawidzić, kraść, rabować w imię miłości, ale nie w imię przyzwoitości. I tu się zatrzymajmy. Dlaczego Themersonowie nie wierzyli w miłość, a woleli wierzyć w przyzwoitość? Może byli sobie potrzebni, ale się nie kochali. Czy w ich życiu, które oparte było na intelektualnej wymianie, było też miejsce na zwykłe bycie razem, tak po prostu. Realizowali się we wspólnej twórczości, a dobrze wiemy, że więzi zawodowe bywają silniejsze niż małżeństwa nawet. Ale jednak porozumienie intelektualne to nie to samo, co fizyczne, ani też duchowe. Czy Themersonowie mogli wybrać inną ścieżkę? Może byliby szczęśliwi, będąc z kimś razem. Ich styl życia wyglądał mniej więcej tak. Na pracę zawsze znajdzie się czas, na obiad niekoniecznie. Taki sposób życia nie pozostawia wytchnienia. Czy nie lepiej wrócić do domu i się wyłączyć? Może Themersonowie byliby szczęśliwi, będąc z kimś innym w parach. Nie spróbowali. Walczyli do końca. I do historii przeszli jako duet idealny. Czy osoba tak oddana twórczości, tak zaabsorbowana swoim życiem zawodowym, może być w ogóle szczęśliwa? Nie musi to być artysta. Często nasze y, sprawy zawodowe znaczą dla nas tyle, co dla artystów ich sztuka.
Może ludzie zajęci wprowadzaniem innowacji, mający cel, ważny cel, który porządkuje ich życie, są zawsze osobni, nawet będąc z kimś w parze. Wszyscy jesteśmy narcyzami. A co dopiero artyści? Więc czy związek dwojga narcyzów jest w ogóle możliwy? Themersonowie zasłynęli swoim romantycznym okresem wojennym w historii związków, ponieważ przez dwa lata byli rozdzieleni. W tym czasie każde z nich pisało do drugiego poetycko-rysunkowe listy. Nie wiedzieli, czy drugie żyje, mieli taką nadzieję. Większość z tych listów zobaczyli dopiero, kiedy znów się spotkali. Memento magnitudinis, łacińskie pamiętaj o wielkości, to było ich hasło. Trudno było pamiętać o czymś szlachetnym i nieskalanym w czasach wojny. Ale im się to udało. Byli dla siebie pierwsi, poznali się na progu dorosłości i zostali razem do końca swoich dni. Nawet umarli w przeciągu kilku miesięcy. Tak bardzo nie mogli bez siebie żyć. Czy wierzymy w to, bo chcemy wierzyć, że takie związki są możliwe? Niewiele wiemy tak naprawdę o cudzych biografiach. Możemy sobie tylko wyobrażać, co gryzło Themersonów, kiedy byli sami. Drodzy Państwo, ja także byłam w związku z artystą. Mamy dziecko i wiem, że nie tylko sztuka i oddanie pracy wyniszcza związki, ale potrzebujemy drugiej osoby, potrzebujemy partnera, żeby się rozwijać, potrzebujemy wsparcia. Są chwile próby, których nie przejdzie się samemu. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że napisałam książkę pod tytułem Themersonowie w piaskownicy z moją córką. Owszem. Ale głównie dlatego, że wciąż się zastanawiam, czując się poniekąd artystką, czy życie z drugim takim artystą jest możliwe. Dziękuję.